Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na porannym webinarium z cyklu Bliżej Rynków. Z tej strony Łukasz Stefanik. Tradycyjnie na sam początek prośba o zapoznanie się z ostrzeżeniem o ryzyku i będziemy powoli rozpoczynać. Jeśli chodzi o główne tematy jakby tego tygodnia, czy w ogóle początku roku, no to cały czas mamy wzrosty na rynku akcji, które co prawda wczoraj nam spowolniły, ale pytanie, czy to już początek jakiejś korekty, czy dalej będą te wzrosty kontynuowane. No na razie jeszcze wydaje się, że jest zbyt wcześnie, aby wieścić, że ten pozytywny sentyment, który mamy od początku stycznia, się kończy, ale gdzieś no, z tyłu głowy trzeba mieć ważne opory, między innymi na DAX-ie, gdzie cena może zawrócić, ale to za chwilę zobaczymy na wykresach. Natomiast jeżeli chodzi no fundamentalnie raczej tych sygnałów nie ma, tym bardziej, że wczoraj też na chwilę obserwowaliśmy taki silny ruch w górę na DAX-ie, który potem co prawda został wymazany, a on wiązał się z tym, że na rynku pojawiły się doniesienia płynące ze źródeł powołujących się na Europejski Bank Centralny, że to właśnie EBC ma spowolnić tempo zacieśniania polityki pieniężnej, a więc mówi się, że najbliższa podwyżka będzie faktycznie o 50 punktów bazowych, a kolejna już o 25 punktów, a jeszcze niedawno mówiło się, że to będzie kilka podwyżek o 50 punktów bazowych, więc jest to oczywiście dobra informacja dla indeksów. Jeżeli się ona potwierdzi, no to dalej będzie to kolejny czynnik, który może wspierać te wzrosty. Natomiast jakby zanegowanie, czyli znowu pojawienie się głosów o tym, że podwyżki będą bardziej dotkliwe, tak? Czyli będzie to podwyżka o 50, potem znowu o 50 i następne 50 również, bo tak się wcześniej mówiło, no to będzie to negatywna informacja dla rynku akcji. Jeżeli chodzi o euro, euro też zareagowało wczoraj na te doniesienia i cofnęło się poniżej poziomu 1,08, co otworzyło drogę do korekty spadkowej, przynajmniej z takiego typowo technicznego podejścia, póki cena utrzymuje się poniżej 1,08, no to tak długo ta korekta spadkowa może mieć miejsce. Kolejne wsparcie to są 1,06, 1,05, ale to też za chwilę zobaczymy na wykresach. Oprócz danych makro oczywiście powinniśmy sprawdzać, jak prezentują się wyniki spółek z Wall Street. Wczoraj dwa duże banki publikowały wyniki. Dzisiaj co prawda nie ma Nie ma może tych najbardziej popularnych spółek, ale jest kilka spółek o dużej kapitalizacji, między innymi tutaj są one wymienione. Oczywiście u nas w kalendarzu na platformie też można sobie sprawdzić, która ze spółek będzie publikowała wyniki. Jutro na przykład, no bo tu mamy dane na dzisiaj, na środę, natomiast jutro na przykład wyniki będzie publikował Netflix, także na tym rynki się mogą jutro skupiać. Natomiast jeśli chodzi o dzisiaj, poza publikacją wyników kwartalnych, mamy dane o inflacji producenckiej ze Stanów Zjednoczonych i o sprzedaży detalicznej, a także przemówienia członków Fedu, także na tym rynki się mogą skupiać. A jeżeli chodzi o wydarzenia poranka, bo jakby w nocy czy we wczesnych godzinach porannych poznaliśmy decyzję Banku Japonii, który utrzymał stopy na dotychczasowym poziomie, podczas gdy no, rynek gdzieś spodziewał się czy liczył, że być może jakiś ruch ze strony Banku Japonii się pojawi i że zdecyduje się on na rozszerzenie dopuszczalnego zakresu odchyleń dla swoich dziesięcioletnich obligacji. Jednak to też pozostało bez zmian, więc no jest to, może zobaczmy to na wykresie, jak to się prezentuje, bo było to, znaczy zaskoczenie, zaskoczenie. Rynek liczył jakby na ruch ze strony Banku Japonii, tego ruchu nie było, no i przez to kurs USD jena wystrzelił nam w górę i w zasadzie dotarł do poziomu oporu, o którym pisaliśmy wczoraj, a pisaliśmy tutaj o tym o godzinie 18:55, że USD jen znajduje się coraz bliżej dołków z maja, tak? I że ważnymi oporami będą następujące poziomy 129,50 i 131,65. No i jak widać tutaj notowania dotarły w punkt do górnego ograniczenia układu 1 do 1, które to od dłuższego czasu powstrzymuje większy ruch w górę. Więc na ten moment obrona poziomu 131,65 wskazuje, że główny sentyment na USD jest spadkowy i że niewykluczona jest dalsza wędrówka na niższe poziomy. Dopiero zanegowanie poziomu 131,65 otwierałoby drogę do większej korekty. Pierwszy opór mamy przy poziomie 133,90, więc tak by się prezentowała sytuacja na USD jenie. Jeśli chodzi z kolei o euro-dolara, no tutaj jakby w prezentacji mówiłem o tym, że cena spadła poniżej 1,08, to było przygotowane wczoraj wieczorem, natomiast dzisiaj już widzimy, że jest próba jakby odreagowania po wczorajszych spadkach, natomiast dalej poziom 1,08 jest kluczowy. Jeżeli jakby dzisiejsza sesja zamknie się powyżej, no to będzie to oznaczało, że te ostatnie 2-3 dni to była jedynie korekta i dalej podążamy w górę. Natomiast jeżeli dzisiaj cena zamknie się poniżej 1,08, czyli znowu będziemy mieli świecę z czarnym korpusem, podobną jak wczoraj, to wczoraj zamknęliśmy się minimalnie poniżej, tak, tego poziomu, ale jeżeli dzisiaj zostałoby to potwierdzone, no to wtedy korekta w kierunku 1,06 bądź 1,05 jest możliwa. Na ten moment jednak ta reakcja z poranka wskazuje, że poziom 1,08 może zostać równie dobrze wykorzystany jako wsparcie, a więc odbicie się ceny w tym miejscu może nam zwiastować kolejny ruch w górę, więc dalej jakby to, czy cena się zamknie dzisiaj powyżej, czy poniżej tego poziomu, tej strefy przy 1,08 może nadać kierunek na najbliższe kilka dni, więc uważnie należy śledzić, co tutaj się będzie na eurodolarze działo. A jeśli chodzi o jakiś ultra niski interwał czasowy M15, no to tak naprawdę nie widać tutaj zdecydowanego kierunku, bo można powiedzieć, że od kilku dni notowania nam się konsolidują, więc trzeba poczekać po prostu na rozwinięcie sytuacji z wyższego interwału czasowego. Przechodzimy dalej. Jeżeli chodzi o DAX-a, to ostatnio pojawiał się tutaj następujący wykres, interwał dzienny, poziom 15 240, 245. Natomiast odnosząc się jeszcze do komentarza, dlaczego o 3:40 no był ruch, ten ruch był spowodowany decyzją Banku Japonii. Natomiast tutaj co do DAX-a 15 245 to był opór wyznaczany już jakiś czas temu jako poziom docelowy po przebiciu poziomu 15 tysięcy punktów. No i na razie widać, że cena tutaj gdzieś próbuje wyhamowywać. Nie ma co prawda żadnego sygnału jeszcze płynącego z analizy technicznej, jakiejś spadającej gwiazdy, jakiegoś objęcia bessy, jeszcze nic się nie pojawiło, także na razie ten sentyment pozostaje wzrostowy, ale widać wyraźnie, że ten ruch trwający od początku stycznia wyhamowuje. Tutaj ta zwyżka była dużo dynamiczniejsza, a ostatnie dni to jest delikatne podbijanie, nadbijanie szczytów, ale jednak widać, że ten ruch spowalnia. Więc jeżeli tutaj pojawiłby się jakiś sygnał podażowy, wtedy jest znowu szansa na powrót w rejony 15 do 14 850, ale najpierw taki sygnał musiałby się pojawić. Na razie jednak no jest to sentyment wzrostowy, tutaj nie ulega to wątpliwości. W ostatnim czasie mówiliśmy sobie o średniej z ostatnich 100 okresów na interwale 15. Ta średnia od dłuższego czasu tutaj utrzymywała sentyment wzrostowy. I tu też widać po tej średniej, że ten ruch w górę spowalnia, bo już coraz większe są nadbicia tej średniej. Nawet tutaj podczas wczorajszej sesji już dość mocno rynek na nią napierał, ale widać, że dalej po jakby kolejnym wyjściu w górę znowu stanowi ona wsparcie. Także na dzisiaj dalej w tym krótkim terminie skupiłbym się właśnie na wspomnianej średniej, okolice 15 233. Jeżeli ten poziom zostałby złamany, no to wtedy ta korekta mogłaby nam tutaj przyspieszyć gdzieś w rejony wczorajszych dołków 15 150, więc na ten moment kluczowe wsparcie zaledwie 30 punktów niżej, a kolejne dopiero 75 poniżej kolejnego poziomu wsparcia, ale sentyment mimo wszystko, mimo tego spowolnienia pozostaje cały czas wzrostowy. Jeśli chodzi o indeksy amerykańskie, tutaj też mamy takie mozolne podbijanie na wyższe poziomy. Jedyne, co może zastanawiać, to, że tak, S&P no, zakończył sesję mieszanie, Nasdaq interwał. Nasdaq to delikatnie wyżej, natomiast Dow Jones zaczął już nam się osuwać, więc no, była ta sesja mieszana, nie do końca jasna. No tutaj myślę, że to, jak dalej będą się kształtowały wyniki z Wall Street, to będzie nam wpływało na nastroje w tym najbliższym terminie. No i oczywiście gdzieś cały czas wypowiedzi członków Fed odnośnie tego, co Rezerwa Federalna ma zrobić w lutym, 1 lutego, jaka to będzie podwyżka, o ile punktów bazowych, więc na tym się będą skupiały rynki, no i na wynikach spółek z Wall Street. Jeżeli chodzi o Dow Jonesa na interwale dziennym, no widać wyraźne cofnięcie, więc może to rodzić ryzyko jakby pogłębienia czy rozpoczęcia korekty spadkowej, ale z drugiej strony należy zwrócić uwagę, że ta korekta no, jest płytsza niż korekty poprzednie, nawet licząc od tutaj lokalnego dołka, no ten ruch nie był jakiś zbyt dynamiczny, bo tutaj była najpierw taka duża korekta, potem kilka mniejszych w ramach konsolidacji i dalszy ruch w górę, więc tu tak naprawdę w krótkim terminie gdzieś rejony 35, 30, przepraszam, 33 600, tak, to będą okolice, gdzie mamy wsparcie wynikające z układu największej korekty, tutaj zaledwie na tym ruchu trwającym od 20 grudnia, więc to jest ważne wsparcie, na nie bym zwrócił uwagę w krótkim terminie. Jeżeli chodzi z kolei o S&P, tutaj no, zakończyliśmy blisko jakby lokalnych szczytów, więc tu no, można wykonać podobny pomiar jak na Dow Jonesie, natomiast tutaj no, ta korekta będzie nieco bardziej odległa, znaczy w sensie jej dolne ograniczenie, bo to jest dopiero poziom 3938 jako taki potencjalny poziom wsparcia. Wcześniej oczywiście te 4000 punktów, no widać, że w krótkim terminie rynek zwraca uwagę na ten poziom, przynajmniej tutaj jeżeli chodzi o reakcję z 16, potem tutaj z wczoraj i także z godzin nocnych, czy tu już na zamknięciu wczorajszej sesji, otwarciu dzisiejszej, też mamy reakcję w rejonach 4000 punktów, więc w takim ultra krótkim terminie 4000 to jest lokalne wsparcie. Jeżeli cena utrzyma się powyżej, jest szansa na dalszy ruch w górę. Gdyby poziom ten został złamany, może uruchomić się ruch korekcyjny, no podobny jak tutaj ten pierwszy i to byłyby rejony 3938. Natomiast jeżeli chodzi o Nasdaqa, on powoli, powoli, ale zmierza jednak na wyższe poziomy. I tutaj także no, wyznaczaliśmy ostatnio targety, one zostały strzelone i na ten moment, gdyby pojawiła się korekta, chociaż na razie nie widać tak, takich sygnałów, to okolice 11400, 11390 to jest wsparcie, które bierzemy w pierwszej kolejności pod uwagę. Także w teorii tutaj ponad 200 punktów notowania miałyby miejsca do wykonania korekty. Jest to także potwierdzone wcześniejszą strefą reakcji, więc 11400, 11390 to jest ważny poziom wsparcia, jeżeli chodzi o kontrakt oparty o Nasdaq. Przechodząc dalej, zerknijmy sobie na rynek surowców i tak, na złocie mówiliśmy o tym, że takim pierwszym wsparciem w przypadku cofnięcia będzie poziom 18,98, czyli no okolice właściwie 1900 dolarów. Poziom ten wynika z wcześniej pokonanego współczynnika 61,8, to jest mierzenie wyznaczone na całej fali spadkowej od marca 2022 do dołków z końcówki września, też 2022. I już widać, że pierwsze reakcje popytowe się tu pojawiły przy pierwszym teście tego wsparcia, więc jest ono istotne i póki cena znajduje się powyżej, bazowym scenariuszem jest ruch w kierunku poziomu 1973, gdzie mamy kolejny opór wynikający z następnego współczynnika i też wcześniejszych reakcji cenowych. Także na razie z perspektywy interwału dziennego jeszcze nie wygląda to tak źle dla rynku złota. Dopiero spadek poniżej 1900, a najlepiej poniżej 1867 negowałby ruch wzrostowy i wtedy większa korekta mogłaby mieć miejsce. I to też ten poziom 1867 jest tutaj też zaznaczony na interwale niższym H4. Tutaj oprócz geometrii mamy, zobaczmy, wcześniejsze reakcje zaznaczone kolorem żółtym i mamy także średnią stuokresową, która od dłuższego czasu utrzymuje ten sentyment wzrostowy, więc oprócz poziomu 1000 900 dolarów, od którego notowania nam w tej chwili odbijają. Bierzemy pod uwagę poziom 1867 i to dopiero jego złamanie negowałoby sentyment wzrostowy. Ciekawą sytuację mamy też na ropie naftowej, bo po raz kolejny napiera cena na opór, a w zasadzie próbuje, już widzimy o poranku go przekroczyć. Opór strefa od 80 do 80,90, wynikająca wcześniej z dwóch geometrii i o ile jeszcze tutaj 27 grudzień, potem początek stycznia, ten opór bardzo ładnie działał i doprowadził do ruchu na ponad 7 dolarów w dół, tak tutaj już przy kolejnym teście zobaczmy, że te reakcje są coraz słabsze, bo nawet cena reagowała tutaj 13, to był no koniec ubiegłego tygodnia, początek tego była delikatna reakcja. Znowu wczoraj kolejne podejście i kolejny test i mimo że znowu pierwsza reakcja pojawiła się podażowa, tak ponownie mamy tu odpowiedź ze strony kupujących, więc opór ten staje się coraz słabszy i jest coraz większe ryzyko tego, że cena podejdzie pod 82,75, gdzie mamy kolejny opór wynikający już z maksimów z początku grudnia ubiegłego roku, a przekroczenie tego poziomu już zmieniałoby sentyment na rynku ropy naftowej. Także no tutaj dalej jakby cena porusza się w rejonach kluczowego oporu, ale według mnie jest on już coraz słabszy, no bo im więcej mamy testów, im dłużej cena tutaj pozostaje, tym większe ryzyko tego, że zobaczymy wybicie w górę. Przechodząc dalej, jeżeli chodzi o natgaz, no tutaj sytuacja cały czas jest negatywna, cały czas trend jest spadkowy i mimo że on wyhamowuje, tak, no bo nie mamy już takiej dynamiki ruchu w dół jak jeszcze tutaj w drugiej połowie grudnia czy na początku stycznia, tak cały czas, póki cena utrzymuje się poniżej średniej, póki utrzymuje się także poniżej poziomu 4,10, cały czas ten sentyment jest spadkowy i mimo że no tutaj te reakcje, które się pojawiły, nie pojawiły się w przypadkowym miejscu, bo poziom 3,60, ta strefa to są dołki z końcówki 2021, skąd duży ruch wzrostowy został wygenerowany, tak to jak widać cały czas notowania napierają i jest ryzyko tego, że poziom 3,60 w końcu zostanie trwale wybity i że ten sentyment nam przyspieszy. To, na co warto zwracać uwagę, co jest nieprzewidywalne, to jest niestety pogoda, bo no jak wiemy, natgaz jest bardzo podatny na prognozy pogody, więc jeżeli będą zapowiadane jakieś, nie wiem, silniejsze mrozy, no to wtedy jest szansa tutaj na jakąś zwyżkę cen. Natomiast jeżeli ta zima okaże się łagodna, no to ruch spadkowy może być dalej kontynuowany, więc na to zwracamy uwagę. Natomiast typowo technicznie opór, który no pozostaje istotny, to jest średnia 100-okresowa, która dalej trzyma ten trend spadkowy, przepraszam, 50-okresowa, to jest ta zaznaczona tutaj kolorem fioletowym, a żeby myśleć o zmianie sentymentu notowania, musiałyby wybić się powyżej 4,10, to by było jednoznaczne z jakąś większą korektą, może nie tyle zmianą trendu, co z większym odreagowaniem. Na razie jednak nie ma żadnych sygnałów co do tego, wręcz przeciwnie, znowu cena zmierza w kierunku lokalnych minimów.
Jeżeli chodzi o zasięg wybicia w dół, ciężko będzie go określić z racji tego, że cena nie była na tych poziomach w zasadzie od połowy 2021 i odnoszenie się do tak odległych tutaj poziomów no może nie mieć aż tak dużego znaczenia, też dlatego, że gdzieś w międzyczasie były rolowania i te poziomy mogą się nieco rozjeżdżać, więc należałoby się jedynie skupić na ewentualnie pomiarze ostatnich korekt i te zasięgi też nie będą za duże z racji tego, że te korekty były płytkie. No i tutaj tak naprawdę taki krótkoterminowy zasięg, który nam się pojawia z ostatniego największego ruchu korekcyjnego, to są gdzieś rejony 3,13, więc to jest jakiś taki krótkoterminowy intraday poziom wsparcia, jeżeli chodzi o nadgaz. Dobrze, powoli zmierzamy do końca. Jeszcze tutaj było pytanie o Eurostoxxa i o londyński indeks FTSE. I tak, jeśli chodzi o Eurostoxxa, no tutaj sentyment mamy taki sam jak na DAX-ie. Również ostatnie dni to jest zawahanie, tak, tej tendencji wzrostowej. Zobaczmy sobie, czy to jest na współczynniku 106,18 czy nie. Mniej więcej to są te rejony, więc na ten moment jakby taki krótkoterminowy opór to jest poziom 4214. Poza mierzeniem jakby nie ma tutaj nic więcej, bo nie ma jakichś kluczowych reakcji ani żadnej geometrii, więc to jest jedynie współczynnik FIBO, gdzie mamy krótkoterminowy opór. No i podobnie jak na DAX-ie, tak? Jeżeli złamana zostanie gdzieś tutaj ta tendencja trwająca od końcówki grudnia, no to wtedy ten ruch będzie miał szansę na rozwinięcie się. Na razie jeszcze tego nie ma, tak? Czyli możemy sobie tutaj zmierzyć te ostatnie korekty. One były podobnych rozmiarów, więc powiedzmy, że gdzieś złamanie tutaj poniżej 450, 440 oznaczałoby szansę na zmianę sentymentu. Ten na razie mimo spowolnienia ruchu wzrostowego no pozostaje bez zmian. Jeśli chodzi z kolei o londyński FTSE, no to tutaj, czyli UK Store na naszej platformie, mamy bardzo bliskie no, poziomy historycznych maksimów, tak, czyli z maja 2018. Prawie że można powiedzieć, indeks o nie zahaczył. No i o ile jeszcze, no podobnie jak na innych indeksach europejskich, nie ma sygnału sugerującego spadki, tak znowu mamy wyhamowanie, tak, mamy spowolnienie tego ruchu wzrostowego.
Ale na razie również no nie wieściłbym tutaj, że zaraz się to załamie. Poczekałbym spokojnie na przebicie przynajmniej tego układu największej korekty na ruchu trwającym od 20 grudnia, więc gdyby ta korekta się rozszerzyła, poziom 7730 to jest krótkoterminowe wsparcie, na które powinniśmy zwrócić uwagę. Odbicie się od niego może wygenerować kolejny impuls z celem właśnie na historyczne maksima, natomiast zanegowanie poziomu może dać szansę na większą korektę, także tak by się to przedstawiało. Na funcie sytuacja się nie zmieniła, funt do dolara dalej kontynuujemy ruch po odbiciu tutaj od poziomu 1,1880. Tutaj mieliśmy średnią, mieliśmy dolne ograniczenie układu 1 do 1, taka dość szeroka to była analiza z dużym wyprzedzeniem też przez nas publikowana. Odbicie się w tym miejscu no, powoduje, że jakby zgodnie z metodologią overbalance realizowany jest ten scenariusz wzrostowy, więc nie wykluczam ataku na poziom 1,2450, więc na razie no, rynek jest jakby pod wpływem tutaj jeszcze tego odbicia i nic innego tutaj na razie nie widzę. I ostatni instrument, który sobie przeanalizujemy, to będzie nasz WIG20, który wyhamował również, podobnie jak indeksy europejskie, tą silną falę wzrostową trwającą od początku roku. I tak, jeśli chodzi o sytuację obecną, no ten poziom, który tutaj wyznaczaliśmy jeszcze pod koniec grudnia, czyli strefę 1875-1900, ona została wybita bez większego problemu. Także na ten moment, jeżeli ta korekta by nam się rozszerzyła na WIG-u 20, to to jest poziom wsparcia, który może być wykorzystany jeszcze do wznowienia tego ruchu wzrostowego, o ile coś się złego nie wydarzy, tak, i też indeksy europejskie nie zaczną nam jakoś mocniej spadać. Na razie tego nie widać, więc 1900, 1875 to jest strefa wsparcia. Dodatkowo możemy zmierzyć sobie tutaj największą korektę, bo to w zasadzie był tutaj największy układ, bo cały ten ruch od dołków, tak, z października został wykonany w zasadzie jednym tchem, bez większych cofnięć i to nam się mniej więcej będzie z tą strefą grupowało, czyli dolne ograniczenie strefy 1875 jest także dolnym ograniczeniem układu 1 do 1 największej korekty na tym silnym ruchu wzrostowym, który mamy od połowy października, więc to jest kluczowe miejsce, z którego mógłby zostać wygenerowany ruch nawet w kierunku 2100, ale na razie no jeszcze zaczekajmy, jeszcze tego odbicia tutaj nie ma, ale poziom na pewno 1875 jest poziomem kluczowym. Dobrze, z mojej strony myślę, że to będzie na ten moment wszystko. Ja Państwu dziękuję za uwagę, życzę oczywiście powodzenia w inwestycjach. Jutro Zapraszam na live trading o godzinie 15:00. Także będziemy się słyszeć i spróbujemy coś na rynku rozegrać. Natomiast dzisiaj oczywiście zachęcam do śledzenia zakładki wiadomości. Jeżeli coś się będzie ważnego działo, z pewnością będziemy o tym Państwa informować. Także jeszcze raz powodzenia w inwestycjach i do usłyszenia na kolejnych spotkaniach.